Zobaczył jedzenie gnijące w trawie i zmienił je w 400 milionów dolarów. W 2018 Ami Ramesh zauważył, że pod jabłonkami jest masa zgniłych jabłek. Gniły, bo nie wyglądały idealnie i sklepy nie chciały ich sprzedawać, więc rolnicy pozwalali gnić tonom dobrego jedzenia. Abi odkupił te owoce, postawił prostą stronkę na Shopify'u, a potem ruszył z kampanią tajemniczych boksów. Były pełne tanich i idealnie nieidealnych warzyw i owoców. Tak narodził się Misfit Market. Najpierw nikt nie wierzył, że ktoś będzie kupował brzydkie jedzenie, ale ludzie to kupili, dosłownie i emocjonalnie. Bo Abi nie sprzedawał resztek. On tworzył ruch przeciwko marnowaniu jedzenia. W ciągu kilku lat zebrał 90 tysięcy regularnych klientów, a potem przyszła pandemia. I jego biznes eksplodował, bo ludzie zaczęli zamawiać jedzenie online. W 2022 roku Misfit Market osiągnął prawie 400 milionów dolarów rocznego przychodu. Okej, ale dlaczego to w ogóle działa? Po pierwsze, bo sprzedaje to, co inni wyrzucają, więc ma tanio. Po drugie, zmienił wadę w misję. Nie kupujesz brzydkich owoców. Ty, drogi kliencie, ratujesz jedzenie. Po trzecie, wiedział, że nie da się konkurować z supermarketami, więc stworzył zupełnie nową grę. Abi rozumie, że to, co dla jednego jest śmieciem, dla drugiego może być złotym biznesem. Obserwuj, bo w kolejnym filmie pokażę Ci, jak Formuła 1 uratowała życie tysięcy dzieci.